Mi się wydaje, mi się wydaje, że nie wiedzą, co zrobić w tej sytuacji, wiesz?
Dużo ich zjechało, nie? No. No, no mi się wydaje, że nie ma superwizora.
Trochę w szoku są.
No kurde, powiem, że jak wyszłam z tego mieszkania i zobaczyłam tyle radiowozów.
W szoku. A dużo masz fantów? Dużo masz fantów?
No jakoś nie wiadomo czego nie ma, ale coś tam mam.
Ciekawe, czy nam w ogóle dadzą odjechać i tak ciekawość.
No. No muszą chyba, nie?
Zobaczymy.
Jakby no nie mają wyjścia zbytnio.
No dzień dobry, witam.
Dzień dobry. W takim razie już tu informuję. Będę państwa negocjatorem ze strony policyjnej. Będę tutaj negocjować bez broni. Proszę również pana, żeby broń nie pan nie wyciągał.
Oczywiście.
Druga sprawa, tutaj nie przechodzimy przez tą białą linię. Dobra, taki bufor bezpieczeństwa, tak na wszelki wypadek.
Okej, okej, rozumiem.
Dobra, to proszę pana.
Kurwa, jak chuj nas zamkną.
W takim razie tutaj pokazuję moją odznakę cztery pięć cztery, oficer Luana Decza. Proszę pana.
Już mam dowód podać?
No może pan dowód poda, będzie łatwiej się do pana zwracać.
Nie, no może nie. Jestem tak zwany byk. Może być byk.
Dobrze, panie byku.
Dobra?
Dobrze, panie byku.
Tak, tak.
Słucham w takim razie.
Panie byku.
Ja generalnie bardzo chciałbym pieniążki, ale z tego co słyszałem, to może być problem.
To pan... Mhm. Mm. No, jest bardzo giga problem, bo my nie jesteśmy w stanie takich pieniędzy wam dać.
Rozumiem. No to w takim razie chcielibyśmy po prostu odjechać i brak kolczatek na jakiś e, czas, może?
No. Mhm.
Minuty? Proponuję pięć minut.
Okej. Dobra. Dobra. To ja się tutaj z dowód- dowodzącym tutaj tej sytuacji skonsultuję i zaraz tutaj wrócę. Jednakże chciałabym się tutaj zapytać osób, których tutaj macie na celowniku, czy się czują dobrze i czy nie potrzebują.
Oczekuję w takim razie. Tak? Zapraszam.
Ja bardzo bym poprosiła, nie chciałabym tam podchodzić, chyba że opuścicie noże i bronie wszelkie.
A nie zostaną w naszą stronę oddane strzały?
Schowacie tutaj... Nie, zostanę oddane strzały, ja tylko poproszę, żeby możecie tutaj dalej celując do nich podejść tutaj do przodu, bo ja nie chciałabym tutaj też powiedzieć, no żeby podej- podeszli do przodu i po prostu powiedzieli, jak się czują troszeczkę.
Dobra, to podaj. A te osoby, co tam na dachu były, to mogą niby zejść? Tak trochę niebezpiecznie.
No, nie wiem, no osłaniają teren, no proszę pana, no celujecie do nich.
No, no my tak kulturalnie rozmawiamy, a to tak...
Gdzie to jest niby ktoś na dachu?
Ja, ja, ja rozumiem, no ale to dalej, proszę pana, tutaj macie, no,
Dobrze, poczeka pani. Podejdź, podejdźcie z tymi zakładnikami trochę bliżej, żeby powiedzieli, że wszystko git.
Dobra.
Trzymajcie tam wszystko. Preferencja co do zakładnika?
zakładnikami. Nie, żadnej preferencji, to już.
Jasne. To ty jesteś póki co wolny, bo już są przyklepany. Blondasek.
Wypuszczają jednego zakładnika, proszę o zajęcie się nim.
To coś się na sto procent stanie, jestem pewny.
No.
Wstępne negocjacje, jakie tutaj wynegocjowaliśmy, jest wolny odjazd, pięć minut bez kolczatek.
No już teraz nie ma odwrotu, nie?
Oczywiście.
A ja to nie wiem, co się dzieje.
Czemu?
Nie wiem, tu jest tyle najebany glin, że ja nie wiem, na co się pisałam, nie?
<laughs> No ja mówiłem, że może być przypomnę.
No.
Dobra, ja mam propozycję.
Tak?
Dajcie nam tutaj kobitkę. Wy sobie wsiądziecie, ale bez odpalania kluczykami pojazdu. My się szybko zajmiemy i rozpoczniemy pościg.
Aż...
Nie będzie...
A nic się nie stanie, na pewno? Obiecuje pani?
No, powiem panu tak, z mojej strony mogę obiecać. Jeśli wy zrobicie coś krzywego z waszej strony, wtedy nic nie mogę obiecać. Jeśli po prostu wsiądziecie do auta, nie będziecie dźwiękiem.
No tylko... No dobra, to tylko wsiądziemy, jasne, jasne.
Tylko wsiądziemy, dobra.
Tak, wsią- i nie odpalacie silnika.
Jedynie, że podjedziemy tu, żebyście widzieli, czy coś robimy, ale to jak już wolicie.
To chodź.
Dobra, no to dajcie nam kobitkę, podjedźcie, wyłączacie silnik i siedzicie, nie gadacie przez
Dobra.
Dobra, chodź.
telefon.
Oj!
Dobra, jedziemy!
O kurwa.
Okej. No to zabawa.
Dobra, full focus, musimy im spierdolić.
Będzie dobrze, nie?
My, myślałem, że już uciekliśmy, tak szczerze.
No.
Ja też.
Będzie git.
Jasne, jasne.
No oni coś tak... Jeszcze jeden zakręt ich nie będzie, nie?
No już ich prawie nie ma.
No. Nie wiem, czekamy na nich?
Nie no nie wiem, tak chyba nie będę robił.
No. Oj. Nie wierzę. Nie wierzę, oni pojechali za... Dobra. Scout ogarnął. Nie ogarnął, dobra, zgubiłeś. No, zgubiłeś, tak serio.
Nawet nic nie zrobiłem jak coś.
No.
Kuchnię tu. Tam jeszcze y, kanapa jest, Primo. Primo kanapa, ty Rachel tu przy kuchni dawaj. Ten, y, co tam stoi. Kanapę, Primo, co ty biegasz tu?
Z kanapą.
No kanapa, no a gdzie? No ta sofa cała biała w rogu. Nie no to jest hit, no nie umie. Tu. No dobra, masz wszystko. Wszystko tu masz?
Wszystko mamy?
Dobra,
Ręce,
O, o.
uciekamy.
ręce, ręce, ręce.
O!
Nie, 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 nie wybiegamy.
Podnosicie ręce, broń palna.
Ręce.
Dwóch wybiega, neguję. Kuwam cię. Trzeci biegnie.
Kurwa.
A, czyli nie ma problemu, że funkcjonariusz cię wyceluje, no nie?
Zapraszam panią.
Wow, jakaś podwójna randka była na
Zapraszam panią w szarym tutaj.
E, nie.
No to nieźle, proszę państwa.
Może do radiowozu się pani ustawi.
Jak? Przodem?
Wyraża pani zgodę na to, żebym panią przeszukał?
Tak.
cztery dwa siedem i stopnia pierwszego motomór. Przeszukam pani coś nielegalnego, niebezpiecznego.
No, nielegalne i niebezpieczne.
Dobrze, weźmiemy pendrive, żeby pani go nie połknęła. Weźmiemy telefon. Dobrze, pomogę pani wyjść, odepnę pas, głowa nisko. Zapraszam.
Pomagam wysiąść.
Zapraszam pana.
Partnera, jedziemy w trójkę.
Kurde, ale ekipa.
Git. Dobra, to ja lecę w trójeczkę.
Hejka! A, każdy mamy w dupie.
Alfred!
J P, J P!
<laughs> Mówiłeś, że nas nie złapią, kłamałeś.
No nie pogarszę to sobie tylko, nie? To jest mieszkanie, wyobraź sobie. Wszyscy, tak.
A co oni, co oni, strzelanina była czy co?
Nie. Wychodzili. Wchodziliśmy.
Czwórkę robili mieszkanie?
Tak.
Panie, szybka akcja, rodzinnie.
Dziękuję, dziękuję.
A rodzinnie, wszyscy z rodzinki?
Nie, ale no bliscy są to tak jak rodzina.
Rozumiem, co w rodzinie to nie zginie. To z Police Department może pan podjechać na
Ściągnij pani maskę.
Tak, tak, już ściągam, przepraszam, zamotałam się.
Davis?
Nie mam problemu.
A, faktycznie pan się zajmuje teraz osobą.
Czym pani pod maską ukrywa taką urodę piękną?
Jasne, jasne.
A, wie pani, tak na wszelki wypadek, jakbym na was trafiła i dała się złapać, no i niestety tak się zdarzyło.
Mhm.
Proszę pani, jest taka sprawa, że adwokat jest aktualnie zajęty właściwie to pani kolegą, więc nie wiem, czy pani chce poczekać, czy nie.
<laughs>
Mm, świetnie, moje szczęście oczywiście. Nawet na adwokata miałam co liczyć. Ale...
No może pani poczekać, nie? Bo on jest tutaj w celi obok.
A możemy zniżyć pani.
Tak, tak, tak?
Sami.
Słyszysz?
No.
Możemy, no. Nie, nie stawia pani oporu, to powiedzmy będzie
Nawet nie uciekali w sumie.
No dokładnie, po prostu od razu wiedzieliśmy, że...
dwadzieścia pięć miesięcy.
A co jej dałeś?
Yy, włamanie, oznakowana i broń biała.
Aha, o, to pani... Jezus Maria.
O, to już jest niezły ziółko.
Proszę pani, ja sama nie wiem, skąd ta gotówka u mnie się znalazła.
Jezu.
Poważnie.
Tak.
Nie, naprawdę, naprawdę. Naprawdę.
Wszyscy tak mówią, proszę pani.
A ten nóż to, kurde, przysięgam, w życiu nawet nie miałam nikogo w planach zadźgać, ani nic w tym stylu.
Ja nie wiem, to nie moje, podrzucili mi.
Dla własnego bezpieczeństwa, bo tu jest strasznie niebezpiecznie w tym mieście. Cały czas na porządku dziennym cię mogą porwać i w ogóle. No to tak, żeby chociaż pokazać, że się ma coś przy sobie.
No.
Dobrze, bo wychodziło pani wcześniej trzy i pół roku prawie, to teraz skrócimy do dwa i pół roku, co pani na to?
No to już lepiej brzmi, proszę pana, trzy i pół roku.
Dobra. To będzie trzydzieści miesięcy.
Ja już takiej pierwszej młodości nie jestem.
Tragedia. Ma pani rodzinę, dzieci?
trzydzieści. Hmm.
Siostrę mam.
No, proszę.
Młodszą.
Zgaduję, że siostra w celi obok.
Zajmowałam się nią.
Byłem, byłem.
Nie, nie, nie.
O, proszę.
Czemu? No zapraszam tutaj pana.
To koleżanka obok.
Rozumiem, rozumiem.
Mhm. Ona już w więzieniu jest.
A, a ile
No to
Odpokutuje
dostali moi
bracie w sumie.
swoje winy.
znajomi? Tak w ogóle, jeżeli mogę spytać.
Nie wiem, jakie zarzuty mieli, ale pe- pewnie podobnie, tak bym strzelał.
Mm. Twoja koleżanka tylko włamanie, bo nic przy sobie nie miała tak naprawdę.
Aha. Żeby się nie okazało, że to ja taki dojebany wyrok dostałam.
Tam pani kolega tak samo.
No, on, ona dostała z dziesięć.
O Boże.
Jej kolega też z dziesięć.
O Boże.
<laughs> To jednak może tak być, że pani dostanie największy.
Nie no. A...
Ale ktoś tym przyjmuje, proszę pani.
No ja, ja, ja. Ja się tym przejmuję.
Jak pani sama poszła na to, co pani zrobiła, to niestety.
Ale, ale posłuchajcie, to jest mój pierwszy, moje pierwsze tak jakby wykroczenie.
Mhm.
Wcześniej w ogóle skazana nie byłam, naprawdę.
Pierwsze wykroczenie.
Niech pan tam sprawdzi. Nie kłamię.
No nie było pani, no nie było, ma pani rację.
No, no nie było, nie było, nie było.
No nie było. Luknę tylko jak z adwokatem, no adwokat pracuje.
Całe życie porządny obywatel. Raz noga mi się podwinęła.
No to nie jeden raz za dużo, proszę pani.
Powiedzieli po prostu, o, coś tam.
Ale koleżanka mówiła, że to nie był pierwszy raz wasz wszystkich.
Tak? Tak koleżanka powiedziała?
No.
Widzi pani, że ludzie się aż tak bardzo do kłamstwa potrafią poniżyć, byleby tylko dostać mniejszą odsiadkę.
Tak powiedziała, no. Tylko to,
Pytanie z której strony?
właśnie. Ja to nie uwierzyłam, nie?
Ale ona chociaż skazana już wcześniej była. U mnie to pierwszy raz. To komu bardziej wierzycie? Osobie, która już wcześniej siadała za kratkami?
Mm, no to prawda.
Czy mi?
No...
Ale tamta nie miała nic, a pani miała oznakowaną broń białą.
Jeszcze raz, jeszcze raz?
Ale pani, pani miała oznakowaną broń białą, a potem
No.
Pani to full zestaw.
każdy mówi, że to nie moje, znalazłam, podrzucili mi.
Ma być wszystko, proszę pana, na błysk. Na błysk.
Ale nie wkurwiaj pana, jak pracuję.
<laughs> No, jak wkurwiam, o co ci chodzi?
Dobra. Yy, S S N na osiem jeden osiem dwa.
osiem jeden osiem dwa.
Git.
Przynajmniej dzięki mnie dobrą robotę zrobił, widzisz? Idealnie jest wszystko.
I proszę cię bardzo.
Ja się zapytał już takie skromne pytanie, ponieważ mieszkam w drugim końcu miasta, czy macie uratować jakimś dolarem na taksóweczkę? Zostałem z niczym, bo ogólnie to całe swoje środki y, dałem na schronisko piesków.
Nie no. Panie,
Kochacie pieski?
ja bym pomogła, ale dopiero z szpitala wyszłam. Gościu normalnie mnie ograbił, wbił mi nóż w brzuch.
Jasny gwint. Co pani mi powie?
Popierdoleni, lu- popierdoleni ludzie teraz po ulicy chodzą.
Jasny chuj. Ja właśnie dlatego ja noszę takie, o, cudeńko na plecach, widzi pani?
No.
Jak mnie taki jakiś skurwysyn złapie, to ja biorę tak do ręki, mówię, tylko spróbuj
Mm.
Ale był poddawany pistoletem i wiesz.
podejść. A, a, no, to pukawka to już inna sprawa, to są gangsterzy, gangsterzy.
No.
Trzeba ich jebać, nic się tam nie stało, bo to nie dziecko całe.
No.
Co? Co? To która?
No, tutaj z wiankiem.
No ja.
To wiedziałem, gratulacje.
Mam nadzieję, że dziecko nie uszkodziło to.
A, ja nie jestem w ciąży, kurwa. Czy ja wyglądam ci na grubą, czy co?
Nie, skądże, skądże?
Bez kitu, drugi chłop. Ty, drugi chłop ci tak mówi, to może jednak?
Kurwa, ee, tego.
Ale, ale wtopa, ale wtopa.
Ja pierdolę. Ratuj mnie, ziomek.
Kurwa, dlaczego się do mnie tak dopierdalają wszyscy?
Ale on nie myślał tak, po...
Nie, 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 ja...
No jasne,
To prze...
No nie tak.
wpieprzyłam parę chipsów, ale no ja pierdzielę, przecież od razu tyle ani przytyłam.
Nie, to przez to...
Kurwa.
Już któryś mówi, że jest, no
To blu- przez to bluzę, czy co to jest? Tak wygląda.
Ja pierdolę.
pierdolę to.
Musisz zmienić po prostu, tak, tak.
Ta, tutaj ten, to się ten za, zagięła bluza, o, no.
Tu światła brakuje, światła brakuje, nie widać było dobrze.
Tak, tak, a tu jeszcze, kurwa, tutaj światło tak odbiło od tych luster. I ten, bluza się podwinęła.
Powiem tak, niech się pan cieszy, że faceci nie mogą być w ciąży, bo bym o to samo spytała pana.
Tak.
O, kurwa, sugerujesz mi, że jestem gruby?
Ale, ale, no właśnie.
Pani sobie wyobraża te dwudziestu chłopaków na całe, kurwa,
O, siema. Ja
O kurwa.
tysiące.
pierdolę, wyładniałaś od piętnastu minut.
No to ona, ona o ciebie gad... ona o tobie mówiła jak coś.
O, hej.
Wy,
Zresztą, kurwa.
Mówiła o tobie, wspominała.
wyładniałaś, wyładniałaś w chuj od piętnastu minut.
Ale proszę się nie wpierdalać w rozmowę.
<laughs>
Co?
A
A co ty kurwa, El Chapo, pojebało ci się?
bo coś się nie powiedziało, nie pojebało.
A nie wiem, ty myślisz, że sobie wąsa puściłeś, to jesteś straszny, czy co?
No to jest kurwa myślałem, że się ubierzesz jakiś jebany drillowiec, to co? Będziesz smoczko?
A. No nic, to, że- no, myślałem, że sobie pójdę na grilla.
Jakieś kurwa tutaj... Co? Dobra, kurwa.
A ty kurwa w średniowieczu jesteś, że chodzisz z tą maczetą na plecach?
Nie wpierdalaj mi się, nie wpierdalaj mi się, tylko odejdź na dwa metry.
Ty, ale pytam się jeszcze raz. Ty jesteś w średniowieczu, że z tą pałką biegasz na plecach, która?
No. Ta, to z topaku biegam, żeby właśnie takiemu jebanemu chłopie cwaniaczkowi wsadzić się w dupę, wiesz.
No to mi wypierdol.
No.
No wypierdol mi.
Także... Nie, ja będę ci tobie...
Dobra.
Ja jestem osobą z
Dobra.
Dobry.
kulturą.
Dzień dobry, on chce mnie napaść.
No to